Ochotnicza Straż Pożarna Biortutowy w Radlinie, oprócz działań wynikających z ustawy o ochronie przeciwpożarowej, czyli zwalczaniu pożarów, klęsk żywiołowych i innych zdarzeń, włączyła się w zwalczanie koronawirusa. Burmistrz miasta za pomocą zarządzania kryzysowego wyposażył naszą jednostkę w kombinezony antywirusowe, okulary typu gogle, maski oraz rękawice, które chronią ratownika przed zarażeniem się koronawirusem. Oprócz tego komendant powiatowy Państwowej Straży Pożarnej w Wodzisławiu Śląskim wyznaczył naszą jednostkę do pomocy ludziom w kwarantannie, w dostarczeniu żywności, leków lub innych najbardziej niepotrzebnych rzeczy. Z tego miejsca apeluję do wszystkich mieszkańców Radlina, aby zostali w domu.
W związku z ogłoszoną w Polsce epidemią koronawirusa prosimy, aby dla własnego bezpieczeństwa pozostać w domach. Jeżeli niezbędne jest opuszczenie miejsca zamieszkania, należy unikać bezpośredniego kontaktu z innymi osobami, zachowując dystans co najmniej 2 metrów. Prosimy o niegrupowanie się, aby zminimalizować ryzyko zakażenia. Apelujemy, zostańcie w domach.